Halo, halo, Holmes znowu nadaje. Jestem teraz w terenie. Do Ostródy pojechałem do klienta. Przy torach jestem, tam jest zawalony wiadukt. Jakieś dzieciaki tam wlazły i taki zawalony wiadukt stary, wojskowy. Kiedyś był przez te tory, nie? Ale zburzyli go, żeby tam chyba jeszcze pociągi mogły jeździć? Nie wiem. Teraz te dzieciaki tam się wspięły na te ruiny i jakimiś plastikowymi butelkami rzucają. Dobra, wracamy do gry teraz. Warhammer, Chaos i Podbój na telefony komórkowe. Jest obecnie event PvP. Także zobaczmy tutaj. Pokonaj jednostki. O, pierwsze miejsce w sojuszu. Ukończenie rytuału Wielkiego Nieczystego. To trzeba będzie zdobyć, bo jest do zdobycia ten Wielki Nieczysty, tak? To będę musiał tutaj troszkę podpompować to. Pokonaj krasnoludzkich nieprzyjaciół. Drugie miejsce mamy, proszę. I zaraz będzie pokonaj jednostki. I znowu PvP przez cały weekend, także zbieraczy lepiej nie wypuszczać na zbieranie. Zobaczmy, co się w ogóle dzieje. Na Altdorf zobaczmy. I tak, tutaj w Altdorfie jest LCSM, czyli Manticore. Tutaj niedawno było dużo jednostek, ale wszyscy uciekli, bo to jest tak, że jak ktoś jest w tej strefie Altdorfu i ktoś go zaatakuje, to wojska nie trafiają do łapiduchów, tylko od razu giną bezpowrotnie, tak? Czyli wielka strata. Także wszyscy tu pouciekali. Całe te LCSM, tak? I jest wojna obecnie pomiędzy LCSM a Valve'em. Tutaj o, zaczynają się podgryzać. LCSM i z Valve'em, tak? Z Valve'em zaczynają tutaj się podgryzać, bo jest wojna tu między nimi. Zobaczmy, czy coś, jakieś ataki tu widać. Czy na razie takie podgryzanie chyba. Żadnych jakichś konkretnych ataków tu nie ma. Jeszcze tak sobie obczajmy, co tu się w ogóle dzieje. Valve. No mówię, teraz się <clears throat> wojna na taka podjazdowa, nie? LCSM i cały czas tu sobie skubią tego Valve'a, a Valve im się tam próbuje odgryzywać. I taka pomału jest tutaj wojna. Co tu jeszcze widziałem ciekawego? Tu w strefie Altdorfu. T-Storm 25 level ma już, proszę bardzo. T-Storm 25 level to rzeźnik nad rzeźniki. Zobacz profil. Strażnik tajemnic ma. Profil gracza. Profil gracza.
Zobaczmy. Profil gracza. Dwa obozy pracy ma. Zwycięstw w walce 608, porażki w walce 45, suma zabitych jednostek, suma pokonanych armii. Takie statystyki ma tutaj, tak? No to już 25 level, to już niezły kozak jest, tak? Dobra, zobaczmy dalej. I tu może, o, pod SLW. Zobaczmy, co tu się dzieje. Czy są jakieś tu podjazdy? Nie widzę, żeby jakichś tam ataków było. A teraz jest w ogóle ten Kowal Run. Kowal Run. I tego Kowala Run trzeba tłuc tutaj, tak? Bo jest taki event, ten Kowal Run. Przegląd wydarzenia. Ruina Kowali Run. I teraz trzeba ich cały czas tłuc, bo będą fajne jakieś nagrody, nie? Dobra, tu nic się nie dzieje, także na razie jest taki przestój. Się te tylko tam podgryzują. Jeszcze zobaczymy tak. Tutaj zobaczmy, co się dzieje. Bechafen. Bechafen też tu nie widzę żadnych ataków. Na razie tu cisza, spokój, tak? Żadnych ataków nie widać. Jeszcze mnie tu interesuje tu, co się dzieje. Talabheim. Zobaczmy w Talabheim, co tu się dzieje. Tu Pol jest, ale coś chyba rozgromieni zostali, czy sami uciekli, bo coś mało ich tutaj. ABC. Pol, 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 BLCT, FAT. Nie widzę tu, żeby coś się ciekawego działo. Kto tu zbiera? Kto tu zbiera? Z pola zbiera sobie na evencie PvP, a później będzie płakał. Dobra, zobaczmy teraz tak. Co tu się dzieje? Z próby mamy. Próby. Teraz tak, te wyczerpujące będę zbierał i zostawiał, nie otwierał. A te, o, te zdradzieckie będę też zbierał. A tu 11 minut jeszcze. Zdradzieckie też będę zbierał i wyczerpujące. I jak będzie event wtedy na próby, to wszystkie otworzę podczas tego eventu, nie? A te najlepsze będę tutaj chomikował do tego czasu, do czasu eventu. Zobaczymy, może całkiem ładnie się uzbiera, jakąś fajną pozycję tutaj i fajne nagrody uzbieramy, nie? Co mi się obecnie buduje tu? Czekajcie.
Obecnie mi się buduje tak, konklawę watażków. 17 godzin jeszcze mam tu. 17 godzin. Konklawę watażków. O! Przyspieszenie jeden dzień jeszcze. Szybkość marszu. Limit marszu mam jeszcze tutaj. Buduje się, ale czy budynek mi się jakiś tam nie powinien teraz budować jeszcze jeden? Zobaczmy, co możemy tutaj jeszcze pobudować. Weźmy tą twierdzę, bo teraz chcę ulepszyć ją na level 20. Czego mi brakuje? Zobaczmy, kaplica wojenna. Tego trzeba zrobić. A, konklawy watażków się robi. Kaplicę trzeba zrobić na 19 level, tak? Ulepsz. 4 dni. No, 4 dni będzie się budować. Na 19 level tutaj. No dobra, niech się buduje. Co tu się w ogóle dzieje? Zobaczmy. Wszystko się produkuje na razie. Marsz likwidacji na razie nie, bo jest event PvP i nie ma co zbierać. I co tu teraz mamy? Czekajcie. <laughs> Może tutaj tak zróbmy. Ukryj wojska, odwołaj wojska, odwołaj wszystko. Weźmy tak zróbmy. Ukryj wojska. Ukryj wojska. Oprawcy. Pułapka, nie? Jakby ktoś tam atakował, zobaczy, że mało wojsk, a jak marsz będzie dochodził, mogę wszystko wyrzucić z tej jaskini wojska, nie? Ogry schowam, piekielne działa schowam i schowam jeszcze, schowam tu jeszcze, słuchajcie, olbrzymy. Dobra, i chyba mamy pełną jaskinię. Limit jaskini. Ta już nic nie wchodzi, mamy pełną jaskinię. Ukryj w jaskini. Dobra, to jest ukryte w jaskini, a reszta tutaj walczy. Obecnie mam tu tarczę załączoną. Tarczę mam jeszcze załączoną na 11 godzin, czyli trzeba będzie trochę przedłużyć pewnie, bo event dłużej będzie trwał. O jeden dzień i wtedy koniec eventu będzie, nie będziemy narażeni na ataki, tak? Na 12 dni mam te budowanie i na 5 dni rytuały. Dobra, także lecę po 20 level twierdzy, a razem z 20 levelem twierdzy będę miał Zobaczmy to, od którego levelu twierdzy. To jest, proszę ja was, od 20 levelu zwierzyńca, czyli od 20 levelu twierdzy. Czyli będę miał rydwany z rogatą bestią i będę miał tutaj wojownicy chaosu, poligon 20, czyli od 20 levelu twierdzy, tak? Po to lecimy. I już mówię, a tutaj co tu jest? A to będzie dopiero chyba 20 któryś, 22 dopiero level, także na to jeszcze będziemy musieli sporo poczekać. Ale <clears throat> teraz będę leciał tak. Teraz te nosiciele zaraz zrobię, bo już mogę. Od chaotycznej szczeliny 14 level, tylko tą świątynię muszę tutaj udoskonalić. Tam chyba na... Poczekajcie, zaraz zresztą to zobaczymy. Nosiciele zarazy Nurgla. Tu zobacz rytuały, od którego levelu twierdzy tutaj. Świątynia Nurgla, 13 level. 13 level świątyni Nurgla. I teraz tak, co po kolei będzie, co następne? Ci krwiojeźdźcy Khorna. Tutaj jest od 15 levelu, czyli już mam. A świątynię, na który muszę mieć tu? Świątynię muszę mieć, ja was proszę, na 14 level. Czyli też bardzo blisko, w zależności od tego, czego będę miał więcej, czy składników do Nurgla, czy składników do Khorna, to taką zrobię jednostkę tutaj, tak? I zobaczmy następną jednostkę. Demonicy Slaanesha. To już trzeba będzie chyba dłużej. 17 level szczeliny, ale świątynia tam chyba 16 czy któryś level była. Już sprawdzamy. Tak, 16 level świątyni. Dobra, ja tu się buduję dalej. Lecę po 20 level, a później będziemy lecieli dalej. Na razie, do zobaczenia. Bye, hej!